Halo! Siemano ludzie! Tu RushBush i to jest drugi odcinek z serii Escape'ów. Jesteśmy na mapie Erishaars Parkour Map version 1.5. Ok, idziemy dalej, żeby nie przedłużać, bo jak już zdążyłem zauważyć, trochę mi szybko rośnie rozmiar filmu. I rzecz jest taka, że... Aha, dobra. Nie, nic sobie nie produkowałem. Za to zniknęły mi diamenty. Nie wiem czemu. Dobra, ale to naprawię w następnym. Rzecz jest w tym, że próbowałem już to raz nagrać. Niestety nie wyszło, bo program do nagrywania odmówił posłuszeństwa. Tak też będą drzwi otwarte, wszelkie skrzynie będą pootwierane, ale będę to przechodził tak jak na filmie. Znaczy tak jak to było w zamiarze. Więc możemy jechać. Nie wiem, czy to ma tak być, że plik filmowy, który nagrywam właśnie po kilku sekundach miał już 50 mega, ale dobra. Teraz mi wyskoczy, że nie ma miejsca na dysku albo coś. Dlatego chyba zrobię pojedyncze challenge. O, nie tu. Kurde, nie pamiętam, gdzie teraz iść. Aha, bo tu jest jeszcze jeden no tak. Ała. Chwila, moment, jeszcze sprawdzę, jak się nagrywa. Ok, jestem. Nie powiem, ten plik już ma 130 mega. Ała.
No poprzedni, jaki nagrywałem z pierwszej części, ale się wyszło mi około 900 mega łącznie, albo 800, coś tego typu. Coś w tych okolicach. Rzecz w tym, że teraz nagrywam i obraz, i dźwięk w jednym programie. A wtedy nagrywałem na dwa programy. Tak też wychodziło to trochę mniejsze. Okej. Więc to będzie trochę tak na szybko. Ale ogólnie nie ma źle. Dobra, tego i tak nie przeszedłem. Możecie mi wierzyć, bo zcheatowałem lekko, bo nie wiem, dla mnie to wydaje się trochę już totalnie takie ten. Jeżeli będę miał widzów odpowiednio dużo, to wtedy będę przechodził całe. A i tak na razie nie mam, więc <laughs> hehe. Jak chcesz mi, jak drogi ludziu, który to oglądasz, jeżeli chcesz wytykać mi moje błędy, to mnie zasubskrybuj. <laughs> I wtedy oboje będziemy zadowoleni, bo ja będę miał widza, fakt, który mnie nie lubi, ale co z tego? Zawsze to jakiś widz. No tu jest skrzynka, w której był diament. A ty będziesz mógł się powyżywać. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. O. Fuck. Fuck. Dobra. Dobra. Nie, nie, nie. No i znowu utknąłem gdzieś, no pewnie. Nie wiem, w sumie jeszcze zobaczę, może zrobię te dwa. W sumie jak nagrywałem pierwszy raz, to zrobiłem oba.
I tak, wziąłem sobie już tego diamenta z tej skrzynki z pierwszego challenge'a. No nie. A co do tego drugiego challenge'a, tamtej skrzynki nie znalazłem. Tak też pytanie, znaczy prośba do was jest nadal ważna. Jeżeli wiecie, gdzie ona jest, to mi napiszcie. To będzie wszystko dobrze. No bo jak już grać, no to do końca, tak? I znaleźć wszystkie. Tak. I skończyliśmy właśnie. Tu były. O, tu zostawiłem moje wszystkie diamenty. No dobra. Okej. To w takim razie możemy jechać. Dobra, to od razu zrobię jeszcze ten drugi. No, to będzie taki szybki odcinek. No w końcu rush, nie? Pośpiech. Hello. No, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tu są już 4, 3 diamenty do zdobycia. Wózeczek i jedziemy. No i tu jest właśnie lodowy. Tam był pustynny, tu jest lodowy. Wow, ale ten pustynny mi szybko poszedł. Poprzednio chyba się z 15 minut nad nim męczyłem, a teraz w sumie? Chyba w 5 minut, nawet nie wiem. Bo nie liczę. No a to ten odcinek będzie króciutki. Pa, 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 pa. Ui. Ała. Jak już mówiłem na próbie pierwszej, skakanie po lodzie nie jest wcale aż takie trudne. Dużo dość escape'ów widziałem różnych, adventure'ów czy czegoś tego typu. I wszystkie, które widziałem, to osoby przechodzące, ała, narzekały na to, że trudno się skacze po lodzie. No, według mnie nie jest wcale, znaczy nie jest wcale aż tak trudno. Może po prostu mam łatwą mapę albo co. O. O nie, nie, nie.
Tu była druga skrzynka. Tam. Wow! No to fail. Trzeba coś zniszczyć. O, ale się udało. Okej. Uj. Ale jestem szybki. Ło, jaki rush. O, super. To nie jest ze mną aż tak źle chyba. Okej. Aha, no. Chciałem powiedzieć jeszcze o paru konkursach, które ogłosiłem w pierwszej próbie nagrania. Po pierwsze, konkurs na skina jest dalej. Jest cały czas aktualny. I jeżeli tylko masz jakiś fajny pomysł, jeżeli to ładnie zrobisz, jeżeli pomysł jest twój, byłoby dobrze, to możesz, nie wiem, wysłać mi tego skina na e-mail, który się pojawi gdzieś na ekranie. Zakładam. O, i skończyliśmy. A ja sobie go sprawdzę. Jeżeli będzie fajny, to trafi na listę, którą potem dam do filmiku i będziecie mogli wybrać, ocenić i wybrać. Ok. No to drugi challenge zaliczony. Diamenty znalazłem tutaj wszystkie i w poprzednim także wszystkie. Inne konkursy w sumie na razie jeszcze nie, bo zamierzam zrobić jeszcze serię singlową, tylko że to dopiero gdy będą jacyś widzowie na kanale. No, to chyba byłoby na tyle. Ok, następne dwa w kolejnym odcinku. Co do kolejnej wersji mapy nie wiem, kiedy będzie, więc jak będzie, to się nakręci. Kolejny odcinek, więc nie ma źle. No i wróćmy na to samo miejsce, gdzie spawnowaliśmy. 22 diamenty, nie jest źle. Pamiętajcie, piszcie dalej, gdzie jest ta skrzynka z tego drugiego challenge'a leśnego, na której nie znalazłem.
No i w ogóle, jeżeli to oglądasz, to napisz cokolwiek. Choćby cześć, albo elo, albo ja pierwszy, albo cokolwiek, żebym wiedział, że ktoś to w końcu ogląda. Bo miałem jedno oglądnięcie i nawet nie wiem, czy to takie prawdziwe oglądnięcie, czy tylko takie pomyłka systemu i to jest jednak te moje. Więc jeżeli to oglądasz, to napisz komentarz. No, to ja się z wami żegnam. Mówił dla was RushBush. No i cześć. Czas na żarcik dnia. Co krzyczy owca, gdy widzi, że gracz wchodzi do domu? Ahmed, detonuj! No, to cześć.